Kapłani wyświęceni przez księdza arcybiskupa Jasińskiego jeszcze przed wojną i wspominający go bardzo serdecznie i ciepło, zadbali o to, żeby arcybiskup Jasiński miał w katedrze także swoją tablicę. Ma taką tablicę ksiądz biskup Tymieniecki, ma taką tablicę biskup Klepacz, ma teraz biskup Rozwadowski, więc to już w tym czasie, kiedy byłem biskupem diecezjalnym, ta sprawa się dokonała. Pierwsza moja myśl była taka, żeby ta tablica była tutaj w okolicach prezbiterium, gdzie są tablice poprzednich biskupów. Ale księża obozowicze, zwłaszcza ksiądz Stanisław Świerczek i ksiądz Lucjan Jaroszka, którzy często odwiedzali arcybiskupa Jasińskiego w Tuchowie, pomyśleli, żeby umieścić tablicę księdza arcybiskupa Jasińskiego naprzeciwko tablicy w katedrze łódzkiej, jak się wejdzie po prawej stronie, poświęconej kapłanom zamordowanym w obozie koncentracyjnym w Dachau. Że to będzie bardzo wymowne. On był także internowany, najpierw w swojej rezydencji, potem w Szczawinie, potem musiał się przenieść do Biecza, a więc jest także biskupem męczennikiem II wojny światowej, więc niechby z tej strony, jak się katedry lewej, patrzył <laughs> swoim wzrokiem na tę tablicę, gdzie są uwidocznione imiona i nazwiska kapłanów zamordowanych w obozie koncentracyjnym w Dachau. I tak też się stało, choć niektórzy ze zdziwieniem to przyjmowali, że jest właściwie gdzieś pod chórem pochowany. Ale takie było pragnienie, pamiętam księży, moja myśl była inna. Wziąłem tę koncepcję i tak to wygląda. Myślę, że to, co biskup Kulik podjął wówczas dla uporządkowania krypty i tam złożenia zwłok biskupów diecezjalnych, było bardzo szczęśliwe i prawdziwie błogosławione, bo tak się też tworzy historia diecezji, bądź co bądź jeszcze młodej, choć stuletniej.
Ale w porównaniu do diecezji sięgających tam pierwszego tysiąclecia, to jednak jest bardzo ważne, żeby to były takie pewne pomniki przypominające tych, którzy kierowali diecezją, dźwigając odpowiedzialność przed Bogiem i ludźmi za powierzone im zadania. Przecież przychodzący do katedry, nawiedzający kryptę mają okazję najpierw zobaczyć, przeczytać, co na każdej krypcie, na każdej płycie jest napisane, a więc się dowiedzieć o kolejności biskupów diecezjalnych kierujących diecezją. Podana jest data urodzin, data śmierci, podane są lata kierowania diecezją. Mogą więc też od tej strony ubogacić się, wiedząc coś więcej, ale przede wszystkim serdecznie się pomodlić za tych, wobec których wszyscy jesteśmy dzisiaj dłużnikami, bo nie od nas zaczyna się życie diecezji. My wchodzimy na ślady tych, którzy przed nami byli, czy to biskupi, czy kapłani, czy to świeccy zaangażowani w życie Kościoła. Razem tworzymy jedną wspólnotę diecezjalną i dlatego też modlitwa taka wspólnotowa ma swoją szczególną wymowę.